W dzisiejszym odcinku.
O, to przyciśnij jeszcze raz, może się uda.
Wyciągać, skręcać. Co tam, co tam, co się dzieje? Opowiadajcie.
A dzieje się spać? Bo nikt już nie gra na tym serwie? Nie no, grają. Cały czas nowi gracze przychodzą i to jest też taka sytuacja zachodzi. Nie chcę mówić, że zawsze mam rację, ale paradoksalnie ją kurwa mam. E, zawsze przez pierwszy miesiąc, dwa miesiące serwera. Hey yo, brother!
Jaśmina! Yo, what's up?
Hello.
Siemano!
Zaraz wam opowiem.
Co to? E, no...
Dawajcie do jakiejś burgerowni albo do jakiegoś, na jakiegoś tacosa, coś dobrego trzeba zjeść, bo jestem głodny.
Co to był za zawijalec, Jaśmina, tutaj? Na ręcznym, na klamie wjeżdżasz.
No, słuchaj.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
Co tam, co tam, co się dzieje? Opowiadajcie.
A dzieje się, spałem cały dzień. Idziemy coś zjeść, kurwa, potem Jima zro...
A nie mieli tego wczoraj robić? Mieli, mieli, to kurwa się musi pęka mielić, kurwa, nie, wiesz co jest, nie?
Właśnie. A właśnie, dobra, skoczmy do żarcia, to tu jest Lucky Plaka. A potem jednak musimy skoczyć do banku, bo mam sporo mamony przy sobie, a nie chcę, żeby ktoś mnie kurwa okradł. Jakaś dziwka pracuje na sprzedaży. Znaczy, przepraszam, przepraszam, Jaśmina, nie powinien przy tobie tak mówić.
Logan!
Po prostu chciał... Oj, poczekaj.
Teraz przeproś ładnie do panią. Dobry.
Przepraszam. A co, nie wchodzisz do środka?
Nienawidzę bananowego szejka.
Nikogo nie ma?
Idę.
Co ty? Tutaj tylko na takeawaya bierze.
Zamknięte, w chuja walą. Dobra, co on tu ma? O kurwa, klasyczny burger chicken box i shake bananowy. Dobre ceny, osiemdziesiąt pięć dolarów, proszę. Ja?
Już biorę.
E, dobra. Bananowego?
O, dziękuję Jaśminka za, za pyszne naleśniki.
Y, Nie ma sprawy.
Mega. Jadłem zimne, już nie byłem zbyt lazy, żeby je odgrzać.
Trzymaj dziw... E, trzymaj, Jaśminko.
Dziękuję, dziękuję. Ale one ciepłe były, bo ja dopiero przed wyjściem je zrobiłam.
Tak? Za szybko wystygły.
<laughs> Dobra. O, goddammit, nie potrenujemy tak, jedźmy do banku. Fuck, rozlało się i...
Banku!
Rozlało się, nie zrobimy treningu, musimy przeczekać tą kosz... szmarną burzę.
Uwielbiam, jak pada deszcz.
Kurwa, ale nic nie widać.
Uwielbiam, jak jest burza.
Akurat zjemy, dobrze się przyswoi białko i będziemy mogli trenować i nasze prężyć nasze muskuły. Tak, jak jest burza, to jest najlepsza grafa. Najlepsza.
Oj.
O, kryminalna policja pewnie kogoś gonili za duffel baga pełnego pieniędzy. Dobra. Dajcie mi moment, wpłacę dużą ilość gotówki z niebytu, nierządu i prostytucji.
To jest.
Napisz tu szybę, czy...
To...
A nie, nie, poczekaj. Spoko, bo jest restart i serio zjem jedzenie. Pieniądze wypłać, pieniądze depozyt.
Nie działa.
trzy dwieście. jedenaście tysięcy już mamy, pięknie.
Ja się nie znam tak na samochodach, dobra?
Big duffel bag.
Napraw to jakoś może.
Ale się ślumpiło, rozrypadało.
Weź to napraw, może się przycisk tam zepsuł.
No, musiałbym całą, kurwa, tutaj um, deskę rozdzielczą, kurwa, wyciągać, skręcać.
O, to przyciśnij jeszcze raz, może się uda.
No, ściskam!
Ale pierdolęło, widzieliście to? Jaki piorun wielki?
Nie, bo zestresowałam mnie.
Krew się poleje tej nocy.
Ej!
Szybę, że mi tu otwarła i kap, kapie mi kap, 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 kurwa.
<laughs>
Ej, pani, wiecie jaka pani mi przywiozła jedzenie? Taka w chuście, taka arabka, no. Popatrzyła się na moje tatuaże. No bo z koszulki otworzyłem drzwi, no. <laughs> Mmm.
Wow. Kocham jak jest burza. Patrzcie się.
Nie miała wielkich cycuszków, bo nie widziałem do końca, nie patrzyłem się.
Podobno jak powiedzieć do trzech, to jest e, burza, to będzie piorun. Trzy, dwa, jeden.
Nie, nie miała wielkich cyców chyba, ale była bardzo miła.
Kurwa, jebno.
A.
Szkibidą jej, szkibidą, wow. Co, pyszne P L z bombą? <laughs> Nie, nie.
Kiełbasy. Dobra, pojedziemy chyba na parking, co?
Aha.
Czekać tą burzę, bo ja tak nie lubię w burzę jeździć.
Dokładnie. Mm, no to środkę? Jeszcze burgera jem. Nie, to nie.
Już jest, smacznego.
Nie, nie, to była pani, bardzo ładna pani, naprawdę. Przez chwilę mi przeszło przez myśl, żeby od razu pisać do Agnieszki, że ją rzucam i zakładam z tą panią rodzinę. Ośmiu dzieciaków wyrobimy i, i robimy kurwa szkibiribidib dabarabab alabababa.
Jaśmina. Nie, mów, nie mówię o tych, co masz przy sobie.
Ale całkiem dobrze.
Ba.
Ale bym ci kurwa...
Powiem, że po tym jak byliśmy wczoraj na, na siłowni, to już jestem w stanie nawet podnieść takie średnie te niż masę podwiosłem.
Na żywo też jest fajna, Markus, tylko ty jesteś dojebany.
O.
Mhm.
Wiesz, za dużo naglądają się internetu i dla ciebie każda laska musi mieć sztuczne cyce, dupę, powiększone usta i, i
Można coś posadzić dzisiaj.
Dobra.
sutki przebijające koszulkę. Ocknij się, stary. Właśnie te szare myszki to są najlepsze je, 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 dżokejki. Najlepiej ujeżdżają konie.
Dobra. Załatwię szybko sprawę.
Szare myszki. I se sam potem taką szarą myszkę masterujesz, nie? Tu se zrobi tipsa, tu se zrobi to. Ale ja wiem, oczywiście nie chcę ci krytykować.
Nie ma.
W sumie to jestem gejem, ale, ale jak mówię, no czasem taka szara myszka nieokrzesana, jak ci się dobrze ubierze, wejdzie ci do pokoju, to wiesz, inaczej twoja perspektywa wygląda, bo wiesz, taką super bombę jak widzisz, nie? Super bombę, dziesięć na dziesięć laskę, no to ona ci już niczym nie zaskoczy. A tu bierzesz sobie taką szarą myszkę, nie? Spod paczki troszkę jej wyjeżdża, a tu nagle ona się odpierdoli zajebiście, wjeżdża ci na chatę i kurwa kindybała tak się rozjebie, że ty będziesz kurwa chodził jak kowboj cztery dni. Ja, ja tylko słyszałem z opowieści, nie? Bo wiesz, co ja tam wiem o życiu, ale you know.
お前は、いいことかが済みましてわかりました。
A takie jeszcze dziewczyny przy ciałku, o chłopie, to by cię zajechała, to byś płakał, płakał, bo ja już nie chcę, już nie chcę, ona uch, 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 ja chcę jeszcze ściągnąć twojego fiuta, a ty ja już nie chcę, ja już nie chcę.
Lecimy.
A te petardy zajebiste, dziesięć na dziesięć, oczywiście też są fajne, ale ona, wiesz, ja spociłam się, e, e, kurwa mać, jestem już zmęczona,
Nie jedziesz z nami? Jedziesz sam?
O, wzięliśmy sobie motor.
dziewięć minut kindybała potrzyma w mordzie, ona jest wielce zmęczona.
Dobra.
Wiesz, o tu się tipsy odkleja, to się rozpłynęło troszkę jej się, kurwa, fluidu na twarzy. Nie da rady z takimi babami. Wiadomo, do takich się konia wali. Ale tu obrócisz ją ten, siniaka i zrobisz, daj
Gdzie teraz?
Na siłownię!
spokój. A gruba bestia, kurwa mać, jak ona ci kurwa zagryzie, jaja do mordy weźmie i zrobi tak gul, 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 tu, wypluje je.
Dobra.
No bo nieważne. Jedziemy na siłkę, na siłkę, tak? No.
Ale jak mówię, to są, to są, każdy ma swoje jakby, yy, yy, jak to się nazywa, gusta, nie? Bo są ludzie, którzy lubią szczupłe dziewczyny, szczupłych facetów, ktoś lubi otyłe dziewczyny, otyłych facetów. To jest po prostu indywidualne. Wydaje mi się, że to wynika z jakiejś tam w dzieciństwie, nie? W dzieciństwie ktoś, nie wiem, zobaczył mamuśkę zajebistą i mu się mamuśki włączyły, a ktoś zobaczył, wiesz, szczupłą, fajną dwudziestolatkę i mu się to wjebało w głowę. To zależy, jakiego pierwszego pornosa w życiu oglądniesz. Wtedy ci się, e, jak to się nazywa? Jak się nazywa, jak coś ci się lubi, podoba? Gusta, tak. Jak oglądasz pierwszego pornosa w życiu albo coś pierwszego erotycznego w życiu, to ci się gusta, e, set, po, set point gust, gustów się e, ustawia. No. Dlatego Jean-Claude Van Damme pierwszego pornosa zobaczył i była scena z kutasem i chuje mu się podobają.
Mówisz?
Ja? Mówiłem, że cyce masz fajne. Dobra, idziemy potrenować. Żartowałem, nie mówiłem tak, Jaśmina. Jak cię krępują moje odzywki, zawsze mi powiedz, że mam sekretarką, nie chcę żadnego mobbingu i spoofingu i muffingu w pracy. Chcę, żebyś czuła się komfortowo tutaj w wykonywaniu za zawodzie.
Czuję się w taki sposób.
<laughs> Dobrze, to mi się podoba. A, Duffelbag, muszę się przebrać. Za chwilę wezmę, dołączę do ciebie w szatni. Na pewno jest jakieś psychologiczne wyjaśnienie, dlaczego ktoś lubi mamuśki. Może właśnie Duffbag? Może właśnie, że brakuje mu matczynej miłości, albo dużo tej miłości doświadczył? Ja wiem, jak to jest. Los Santos, bo na tą siłkę nikt nie chodzi, bo ta siłka nic prawie nie daje tutaj. Ale właśnie my, nam daje dodatkowe godziny. O, siedziała tutaj, wącha ławkę na Jaśmin. Zaczyna trzeć mordą o ławkę. A, tak. A, a, kurwo ty. Jebana. O, sorry, sorry, nie wiedziałem, że jesteś, sorry, sorry, sorry. Wow, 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 jak coś to zostanie między nami, okej?
Ja pierdolę.
Dobra?
No, no, no okej, okej.
Jaha, jasne. Ej, serio go nie widziałem, bo ja jak, jak to robiłem, to robiłem twarzą, rękę sobie zakryłem, o, o, bo ja to wszystko odgrywam, dlatego jestem najlepszym roleplayowcem.
Spokojnie, chcesz, to ci załatwię majtki, byłem na chacie, kurwa myślałem.
No. Nie, spokojnie, no spokojnie. Eee, bo ja jestem najlepszym roleplayowcem, no jakbym na Twitchu był, to na pewno miałbym z, z pięć koła widzów. Dobra, cyk, cyk, okularki oczywiście. E, sławeczki, żeby muzyczka dyn dirim dim, kurwa. Okej, czas na kurwa siłkę. Wow. A tu jest wolne, ktoś tu się rozciąga? Świetnie, w takim razie ja spróbuję. Rozciąganie trzy. Jasminia streamuje? Tak, ale chyba teraz nie streamuje. Dobra, zaczniemy od siłki, musimy ją zbić. Trzeba powolutku zacząć. Chłopaki zaraz zadzwonią, może coś z metą na, naskrobali.
Okej. Okay. Chwilkę się porozciągać.
Dokładnie, zmobilizować się trzeba.
Tam to chyba coś strzeliło, słuchaj.
I... Portki. Okej.
Przeczytaj sobie, czym jest kompleks Edypa, rozjebie ci to.
Kompleks Edypa, już sprawdzę. Coś słyszałem, ale ja mam dziury w głowie, więc za wiele nie pamiętam. Już sobie sprawdzę, ale na bocznym laptopie. Coś, coś mi się obyło.
Okej.
Kompleks Edypa. Pojęcie wprowadzone do psychoanalizy przez Zygmunta Freuda, rodzaj konfliktu. Kateksja lub antykateksja. Okej, to trzeba rozwinąć.
Nic tak dobrze nie robi jak poranny stretching.
Mitycznym pra prawzorem jest Edyp, grecki król Teb, który nie znając swoich biologicznych rodziców zabił ojca, a potem ożenił się z matką i miał z nią dzieci. Ma to być powszechne zjawisko wśród dzieci między trzecim a piątym rokiem życia. Faza fataliczna rozwoju psychoseksualnego. O kurwa, lubię takie rzeczy.
Coś chyba kiedyś coś, coś czytałem. Polegający na pragnieniu seksualnego związku z rodzicem płci przeciwnej, przy jednoczesnej chęci pozbycia się rodzica tej samej płci jako rywala seksualnego. Konflikt edypa, edypalny różnie przebiega zależnie od płci dziecka. Kazirodcze, rozwój kompleksu u dziewcząt. Kompleks Edypa zapoczątkowuje kwestię identyfikacji seksualnej. Według Freuda wcześniejsza seksualność życiu obu płci była niezróżnicowana, czyli męska, faliczna.
No, to mi tyle wystarczy.
A jeszcze pięć serii dobrego skłona. <laughs> Skłona. Prawidłowe rozwiązanie kompleksu Edypa ma determinować życie emocjonalne dorosłego człowieka. W psychoanalizie jest to jeden z podstawowych kompleksów libido. Okej. Okay. Usiąłem tłumaczyć kompleksem Edypa mnóstwo ludzi, ludzkich zachowań. W praktyce jednak nigdy nie udowodniono nawet realnego istnienia tego kompleksu.
Ale dupcu, nie?
Jego domniemane skutki często łatwiej wytłumaczyć w inny sposób.
Damn.
Na przykład lęk przed kobietami może być po prostu efektem traumy pierwszych prób związanych e, nawiązania erotycznego kontaktu.
Dobra, wolę coś kurwa wziąć żelaznego na bary.
Tak, to jest normalne. Jaka, Kumow, zaraz do ciebie dołączę, byku. Potem walimy w wora. Tak, potem boks walimy. Okej, ciekawe, tylko to jest, wiesz, teoria, nie, nie do końca potwierdzona, ale super, fajna, fajna ciekawostka. Ja myślę, że ten, ten drugi człon to definiowanie właśnie podejścia do kobiet, nie? Że ktoś na przykład był młody i wychowywał się w takim mieszanym towarzystwie, że były i koleżanki, i koledzy, i dla niego czy dziewczyna, czy chłopak, oczywiście nie na tle seksualnym, ale bez różnicy, jeśli chodzi o nawiązywanie kontaktów. A czasami jeśli ktoś jest zamknięty w bańce samych kolegów yy, i za dzieciaka no nie doświadcza tych kontaktów z koleżankami, to może pojawić się takie, wiesz, nadmierne gloryfikowanie kobiety, czyli że ona jest idealna, perfekcyjna, lepsza ode mnie, ja nie zasługuję na nią, nie chcę jej skrzywdzić żadnym słowem i pojawia się taka, no, jak to się mówi, słoń w, sk w składzie porcelany, że ty nie chcesz nic powiedzieć złego dziewczynie, dobrego, nie chcesz wyjść, że boisz się wykazać zainteresowania i tak dalej. To wynika prawdopodobnie z ograniczonych tych kontaktów. No, że wiesz, ogólnie dobre jest to, żeby gloryfikować kobietę, tak? Że to jest bardzo ważna istota w naszym życiu, że no, wiesz, daje ci dziecko, opiekę, no jest częścią składową rodziny, facet i kobieta idealnie się uzupełniają i trzeba mieć szacunek, ale nie może być przerażenia, nie? Nie może być przerażenia, bo to właśnie jest mylne, nie? Że ktoś szanuje, a ktoś się boi. <clears throat> Ale powiem wam z ciekawości, jak ja byłem w, w zerówce, to też yy, bardzo właśnie traktowałem dziewczynę jak porcelanę, to znaczy, wiesz, no jak rozmawiałem z dziewczyną, to było dla mnie wydarzenie życia. Jak dostałem buziaka w policzek, to chyba tydzień o tym, kurwa, gadałem i myślałem o tym. I, I jednak mam tak, że ja jestem bardzo osobą wulgarną, na streamach staram się mówić o lizaniu dupy i ruchaniu Jasminy w cyce, ale w realu jestem bardzo, no, nawet można powiedzieć, kobietobojny, tak? Oczywiście nie aż tak bardzo, ale wiesz, tak mi został świat przedstawiony, że kobitki, no trzeba, trzeba być grzecznym w stosunku do kobitek, a i dlatego W moich takich komediowych występach, jak na streamie, yy, bardzo mnie to bawi, kiedy wchodzę w taką konwersację z kobietą dość śmieszną, nie? Że mówię coś seksualnego i tak dalej. Mi, mi to sprawia yy, i, i lekką adrenalinę, i mnie to bawi, i oczekuję ciekawej reakcji, wiesz. Więc musisz być na pewno no, takim... Trzeba wy, balans znaleźć, kochani. Balans. Balans. Jak najbardziej. Ale to też ciekawa przygoda może być dla tych, którzy są nieśmiali do kobiet, żeby przełamywać się. Wiesz, ubierz się, wyjdź na miasto, czy tam gdzie mieszkasz, przejdź się przez ulicę i zagaduj do kobiet, tylko nie w taki sposób, siema, co robisz, tylko zapytaj ją o godzinę, zapytaj, gdzie coś jest. Wiadomo, to jest trochę creepy, że wymyślasz sobie pytania, ale jak ty masz nawiązywać te kontakty? Spróbuj w ten sposób, to jest naj największa, chyba najlepsza, przepraszam, opcja typu właśnie zapytać o miejsce, gdzie gdzieś dojść, która jest godzina, gdzie kupiłaś to i wtedy po prostu zaczynasz, yy, no, jakieś podstawy robić, nie? Żeby zacząć grać w R P, musisz, po, żeby być dobry w R P, musisz zacząć grać w R P. Żeby być dobry w kontaktach z kobietami, musisz te kontakty nawiązywać, więc może to będzie spoko opcja. Ten small talk poćwiczyć sobie, samo, sam kontakt wzrokowy. Właśnie tak. Dla kogoś to się może wydawać śmieszne, co teraz mówię. Dla kogoś to może być śmieszne, co, co mówię, ale niektórzy są tacy wycofani, nie? I to nie jest nic złego. Czemu tak schudłeś? Wiesz co, o, o, aktualnie dużo trenuję yy, i, i jakaś tam siłownia, i trochę rowera, bieganie, jakieś pływanie, trochę się bawię w takiego pseudosportowca, no i też mam trzydzieści dwa lata yy, i staram się dbać o sylwetkę, formę, wagę i samopoczucie przede wszystkim. A bardzo dobrze czuję się w takiej wadze siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt cztery nawet. E, ale to nie był cel. To nie było tak, że wstałem i o, będę chudy, tylko po prostu to wyszło naturalnie. Zacząłem trochę więcej się ruszać, trochę więcej jeździć, trochę inne treningi siłowe robię, nie robię już takiego podciągania, wyciskania dużych ciężarów, tylko takie, wiesz, jakbym miał chuja w dupie, wiesz, e, na przykład rozpiętki, skakanka, podciąganie się jak crossfitowiec, więc e, i dobrze się, i dobrze się czuję w tym wszystkim, nie? Tak się, taki się lekki czuję, nie?
Walę turboserię.
Co? Ech.
Walę turboserię.
Super połączone serie, o, nie wiedziałem, że znasz taką technikę! Son Goku, Son Gohan!
Tak! Tak! Super Saiyan trzy!
<coughs> Połączę z łapami.
To jest e, technika Saiyana.
Ale nie ukrywam, może kiedyś sobie przytyję, ale nie, nie planuję na pewno przekraczać bariery dziewięćdziesięciu kilogramów. Znaczy, nie planuję, ale wiecie, jakie życie jest. Złamę nogę, kurwa, tfu, tfu, albo coś się stanie, albo nie wiem, za miesiąc mi się wkręci, że chcę być, kurwa, tym, yy, trójboistą. Nie wykluczam niczego, tylko krowa nie zmienia zdania, ale e, jak porównuję, ważyłem kiedyś na prawie sto kilo, kiedyś, kurwa, kulturystyka, kiedyś jakieś inne rzeczy, to jak porównuję, porównuję wszystko, to chyba najlepiej czuję się w takiej właśnie wadze poniżej osiemdziesięciu kilogramów. Nie ładuję sterydów, ale prawdopodobnie pewnie jak będę tak długo yy, chudy, to może testosteron mi spaść, więc może mi aptekarka prze przepisze.
Też nie mówię, że, że nie przekroczę dziewięćdziesiąt kilogramów, a tu niespodzianka. No dlatego o tym mówię, że może być niespodzianka w życiu. Ja też niewiele, nie, nie, nie dużo planuję, ale e, po prostu chcę być, pozostać aktywny i tyle.
O, jest Ben. Siemasz, Benny. Mówię ci, żebyś nie podjeżdżał tak centralnie pod siłownię, że odzwonię do ciebie, jak skończę trening.
Ale cisną ci klienci, uważaj, bo się kręcą kurwa federalni.
Wiem, ale gadamy tak.
Jaka?
No.
Wiesz, to może być też kwestia taka, że coś mi się spodoba, jakiś, nie wiem, sport, jakaś aktywność mi się spodoba i może ona sprowokuje mnie do jakiegoś, ale aktualnie się spoko czuję.
Ja nie będę ciebie dawał siłownych rad, ani...
Wiesz, już też metabolizm nie ten, nie? Chociaż ja w to nie wierzę, moim zdaniem dalej ten metabolizm jest rozpędzony, ponieważ no, wiesz, mam jakieś tam swoje tryby jedzenia i trenowania, ale pewnie koło czterdziestki, pięćdziesiątki, no troszkę ten organizm troszeczkę zwalnia, więc ja chcę pchać ten wózek, żeby na czterdziestkę był
Kurwa ty,
Jest reszta
Robię,
rozpędzony.
chłopaków?
robię.
I jak tam swoje, jak tam swoje
E, wiesz, to jest kwestia zdrowotna
Reszta chłopaków będzie
pensje jeszcze
bardziej, nie? No bo gdzie będę miał czterdzieści lat, to co będę napinał bicepsy, kurwa, i pokazywał, jaką mam dużą łapę.
gotować. Będą nam dawać znaka, jeśli rozpoczną gotowanie. Obstawiają teren, dwóch gotuje i zobaczymy, czy...
No nie, chcę po prostu się schylić, podnieść syna w górę, rzucić córką o ścianę, oczywiście taką gumową, żeby się bawiła i cieszyła, nie? W takim parku zabaw. Wiesz, na rowerze podjechać, coś odjebać, kurwa, wiesz. Kurwa mać, co jest grane? Ale spokojnie, siła starego chłopa koło czterdziestki też się aktywuje, więc może wtedy jakaś kulturystyka. Zobaczymy, zobaczymy. Przełamałem swój lęk przed wodą. Cygańskie asceto, e, głównie chodziło o oddech, nie? Bo ja się po prostu w wodzie trochę denerwowałem i wstrzymywałem powietrze, wiesz? Nie oddychałem regularnie, byłem wyluzowany w wodzie. I to musiałem przewalczyć. No nie, nie ukrywajmy, no <laughs> nie jestem super pływakiem i raczej nie będę, ale na pewno czuję się swobodnie w wodzie. Wiesz, leżę se, pływam sobie i nie, nie... Bo ja czasem jak pływałem, byłem zmęczony, to robiłem tak, że jakby, kurwa, pół oddechy robiłem, żeby nie, nie zadławić się wodą. Na pewno ktoś, że ma lęk wody, to Ozzy ma też lęk wody, o tam. To wie, o co chodzi. Ciekawe, jak przejdziesz kryzys wieku średniego, możliwe, że nie będę go miał, wiesz? Wiesz, to jest też takie umowne. Kryzys wieku średniego to nie jest kryzys, tylko wydaje mi się, że ludzie koło trzydziestki lub czterdziestki, a nawet koło pięćdziesiątki zdają sobie sprawę, zdają sobie sprawę, że um, kurczę, jak to się mówi, no, że przed nimi jest dalej jakieś życie, że wcale nie są starzy, odkrywają pewne rzeczy, że już nie zwracają uwagi, co o nich ludzie mówią czy myślą i czasem się może wydawać, o, pięćdziesięcioletni chłop znalazł sobie młodą babę, o, czterdzieści lat chłop kupił sobie samochód dla dzieciaka. A może to wynika z tego, że ci ludzie dalej są młodzi, chcą być otwarci na świat, próbować i, i prawdopodobnie ci malkontenci i, i, i frustraci nazywają to kryzysem wieku średniego. Możliwe, że tak jest, ale nie wiem. Mniej trawy? Ja mało pa- palę trawy, wiesz, i to nie jest kwestia trawy raczej, bo dużo pływaków jara, nie tylko szlugi, ale na przykład trawę, bonga, nie wiem, co się jeszcze jara, fenaltyn. To nie jest tego kwestia, wiesz, dużo też sportowców z, na wysokim poziomie podpala sobie, czy czasem się napije, a są naprawdę wysoko rozwinięci, jeśli chodzi o tą y, fizjologię ciała. Więc to nie jest raczej ta kwestia. Lęk przed wodą ja już miałem od dzieciaka, wiesz? Fenaltyn, no nie wiem, jak to się nazywa, kurwa. Chciałem być śmieszny. Dobra, dwie serie, mamy koniec treningu i jest to załatwione. Pogoń pięć trzy, Michael Phelps wychodził z wody, walił bongo.
<laughs> Nie no, bo chyba nie. Wiesz, każdy musi znaleźć coś, co na niego działa, nie? Ja wypiłem litr bimbru, dziś jest tragedia. Pierwszy raz tak chorowałem po bimbrze. Ja nie pamiętam ostatnich swoich kaców, ale pamiętam jak, no nie wiem, z rok, półtorej roku temu, jak właśnie miałem jakiegoś tam, popiłem, wypiłem dwa piwa czy coś, to źle się czułem, ale ostatnio piłem chyba właśnie jak Klama przyjechał na chwilę z Anglii, nie wiem, z rok temu, to wypiłem właśnie trzy piwa z nim i z Heimerem. A, a może to było wcześniej? Kurwa, nie pamiętam. Ale no, w ogóle już nie, nie myślę o piciu, totalnie. Znaczy w ogóle nigdy nie myślałem. <laughs> Zabrzmiałem jak jakiś alkoholik. Ja jestem niepijący, w sensie, nie jara mnie to. Nie, nie piję alkoholu. Wiadomo, za, za, za mało lata się podpijało alkohol, ale ja miałem często problemy z żołądkiem, kurwa, po alko, więc jak raz napiłem się, no nie, nie pamiętam, kiedy piłem dwa dni pod rząd alkohol. No nie, nie wiem, czy taka sytuacja w życiu była. Potem mój stary dużo wody napierdalał i zawsze byłem jakiś taki e, do tego anty, ale jak mówię, nie, to nie jest tak, że w ogóle nie, nie piłem. Piłem oczywiście, imprezowało się, matura, po maturach, jasne, że tak. Przeżyłem ten okres klubowy, ale na szczęście u mnie krótko bardzo trwał. Bo wiesz, że miałem dwadzieścia cztery lata, to ja nie piję, bo dzisiaj siłka, ja nie zjem tego, bo mi spadki, wiesz, miałem tak miałem najebane w głowie przez trzy cztery lata, że wiesz, wszyscy pili piwo, a ja wiesz, że jakiś kurwa y, Zeus, kurwa, wiesz, wkręcam sobie jakiegoś chłopa, że jestem kurwa lepszy od innych, bo nie piję. <laughs> O, niezłe ruchy!
Ej, dużo trenuję, żeby zaskoczyć.
Iś, iś, a, pa, pa, pa. Pa, pa. Ale zauważyłem właśnie, że ludzie, którzy nie piją i przestali pić, różnie to ktoś zaczyna, nie, ktoś ma dwadzieścia osiem lat, ktoś ma trzydzieści dwa, czterdzieści, to z roku na rok, z, z dnia na dzień widzą korzyści, znaczy korzyści z niepicia, jak to w ogóle brzmi. Widzą po prostu, jakimi debilami było, byli, że pili, nie, że dru- na drugi dzień jest taki zniszczony, bo wydaje mi się, że taka lampka wina ze znajomymi do obiadu jest nawet wskazana, spoko opcja, jak najbardziej można. Ale wieszcie, jak jest polskie picie, nie? Do, o, do oporu. O takim piciu mówię. O takim piciu mówię. To jest niedopuszczalne, ale, tak, ale wiesz, na przykład, wiesz, jesteś gdzieś tam u rodziców, piwko se walniesz czy coś, zależy jaka kultura u ciebie z picia alkoholu, myślę, że to jest spoko. Nie oceniam. Ja po prostu mam, ja na alkohol źle reaguję. Jak ja na przykład wypiję jedno piwo, to mnie na przykład sra. Po prostu żołądek mnie boli. Z dupy mi leci woda. Więc mi to przeszkadza po prostu. No, więc dużo osób... E, to też to jest tak właśnie ciekawy aspekt, że człowiek docenia wolność, kiedy mu się ją zabierze i, do, i odzyska ją z powrotem. Wtedy docenia wolność. Podobnie jest ze stanem e, trzeźwości. Dopiero doceniasz, jaki jesteś zajebisty, jak jesteś trzeźwy, kiedy kilka razy